Cześć, nazywam się Daniel Makowski i reprezentuję firmę Champion Invest. Chcieliśmy przedstawić Wam naszą najnowszą realizację, którą przygotowaliśmy dla inwestora. 70 metrów kwadratowych podzielone na 4 niezależne kawalerki, które generują 5000 zł miesięcznie. Zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy. Jeżeli chciałbyś spokojnie i bezpiecznie zainwestować swoje nadwyżki finansowe, nie mieć problemu z najemcami, z opłatami, z rozliczaniem mediów, odezwij się do nas. Dla Ciebie też znajdziemy taką nieruchomość.